Naszym gościem dzisiaj jest Piotr Kałęcki, współwłaściciel firmy Inventia.
Jestem prokurentem, współwłaścicielem firmy Inventia Polish Technologies. Współpracujemy już od prawie 10 lat z firmą Colway. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z współpracy. No, jesteśmy przed promocją listopadową, więc wszyscy jesteśmy zmotywowani i gotowi do pracy.
Dario, jak najszybciej złożyć zamówienie w Colway?
Od jakiegoś czasu mocno promujemy naszą strefę menadżera, czyli naszą drugą warstwę strony internetowej. Tam można złożyć zamówienie online. Ma ona priorytet realizacji, także nie dość, że nam ułatwiacie pracę, to swoje zamówienie macie szybko zrealizowane. Ta strona nie służy tylko i wyłącznie do składania zamówień. To jest cały pakiet rzeczy, które można wykorzystać do pracy. Mamy kilka zakładek. Informacje o tym, z kim pracujemy, czyli jak wygląda nasza struktura, jakie obroty robią w bieżącym miesiącu, w poprzednich miesiącach. Widzimy też naszą teoretyczną prowizję i historyczne, już naliczone, już wypłacone. Kolejne zakładki to są właśnie składanie zamówień, a także, co bardzo ważne w tym nadchodzącym ciężkim miesiącu, można wpisywać w system nowych dystrybutorów, czyli rejestrować umowy.
Czy po zarejestrowaniu w taki sposób tą umowę dalej wysyłamy do Państwa?
Wysyłamy, ponieważ my ją musimy odhaczyć.
Najważniejsza nowość z nowości.
Jedną z nich jest to, że macie szansę nas Państwo teraz właśnie oglądać. To jest taka fantastyczna nowość w Colway. Nowości mamy wiele. Mamy dużo nowych materiałów marketingowo-reklamowych i one cały czas się tworzą. I tutaj my zapraszamy Was do współpracy. Czekamy na Wasze opinie, jeśli chodzi o te materiały. Nowy, lekki wizerunek Colway, bardziej współczesny, bardziej konkurencyjny do wszystkich produktów na rynku. Świeżość, młodzi ludzie, nowe cykle wykładów, także mnóstwo, mnóstwo nowości i my zapraszamy, żebyście się tymi nowościami interesowali, żeby każdy znalazł coś dla siebie, bo taka możliwość dzisiaj jest. Każdy może znaleźć coś dla siebie w Colway.
Ale jeśli ktoś ma jakiś fantastyczny pomysł, to co ma zrobić, żeby do Was dotrzeć?
Wystarczy, że wejdzie na naszą stronę internetową. Mamy tam taki formularz, jest to hasło skontaktuj się i może napisać do nas w każdej sprawie, jaka go trapi, może zadać każde pytanie na temat, który go interesuje i my na to pytanie odpowiemy. Kto będzie chciał, tego zaprosimy do współpracy w rejonie, w jakim się znajduje. Wiele możliwości. Jesteśmy bardzo elastyczni, tacy staraliśmy się być zawsze.
Masz z sobą nowy informator produktowy. Czemu on ma służyć?
Tak, chciałam Wam pokazać nowy materiał, który się pojawi lada dzień. Jest to taki prototyp, którym chciałabym się dzisiaj poniekąd pochwalić.
Jest to materiał, który nazywa się informator produktowy.
Oczywiście w niebieskim kolorze.
Oczywiście w naszym niebieskim colwayowym kolorze. Jest to materiał dla klienta wymagającego, dla klienta, który lubi dużo wiedzieć, interesuje go to, co się dzieje w naszym ciele, interesuje go, jak najlepiej może stosować nasze produkty i tak naprawdę na co, w jakim celu. Mamy, czy macie, mają nasi menedżerowie, nasi dystrybutorzy dzisiaj dwie możliwości. Mogą wychodzić do klienta z tym nowym, pięknym katalogiem bardziej wizerunkowym, w którym znajdują się krótkie opisy produktów. Jest on, powiedziałabym, taki bardzo czysty w formie, bardzo lekki i to jest ta jedna możliwość, czyli głównie możliwość informowania krótko o naszych fantastycznych produktach. Druga, równie fajny, ale zupełnie inny materiał, taka właśnie pigułka wiedzy, gdzie już trzeba poświęcić chwilę czasu. On ma taki bardzo fajny podtytuł. Epokowy polski wynalazek biotechnologiczny, kolagen naturalny. Jeśli poświęcisz 15 minut na przestudiowanie tego informatora, może to być najważniejsze 15 minut Twojego życia.